Amerykański kompozytor muzyki współczesnej w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, John Cage, odwiedził komorę bezechową na Uniwersytecie Harvarda. Komory bezechowe to pomieszczenia poddane obróbce akustycznej w celu zminimalizowania dźwięku prawie do zera. Wchodząc tam, kompozytor nie spodziewał się, że usłyszy tam jakikolwiek dźwięk, ale to, czego doświadczył, wprawiło go w zdumienie. Jak opisuje, usłyszał w tej głębokiej ciszy krążenie własnej krwi. W tym momencie uświadomił sobie, że cisza pozwala nam nastroić nasze ucho na dźwięki niesłyszalne przez hałas wokół nas. Odkrył, że w ciszy możemy zacząć słuchać i słyszeć świat w całym jego dźwiękowym pięknie. Dopóki jesteśmy w swoim ciele, zawsze coś słyszymy, dodał. Dzisiaj cisza jest stanem nadzwyczajnie rzadkim. Życie ponagla i popędza nas w oszalałym tempie. Mamy wiele do zrobienia i tysięcy ciekawych spraw do przeżycia. Jakie więc znaczenie ma w naszym życiu cisza? W Księdze Mądrości czytamy: Słowo Boga runęło z nieba pośrodku zatraconej ziemi. Chciałoby się powiedzieć zatraconej w hałasie, gdy głęboka cisza zaległa wszystko, a na noc w swoim biegu dosięgła połowy. Bóg potrzebował głębokiej ciszy, by Jego odwieczne słowo z całą swą mocą miłości dotknęło ziemi. Tą głęboką ciszę odnalazł w niepokalanym sercu Miriam z Nazaretu. Ciszę, w której Maryja odpowiedziała Bogu na Jego cichą prośbę: niech się stanie według słowa Twego.
Czy dzisiaj Bóg może w nas znaleźć przestrzeń ciszy, w której Jego słowo mogłoby, jak ziarno, wpaść na żyzną ziemię naszych serc, umrzeć w nas i wydać plon obfity, stać się w nas ciałem. Zdolność słuchania jest darem, który rodzi się z umiejętności wchodzenia w milczenie. Prawdziwe słowa, dźwięki rodzą się tylko w głębokiej ciszy. Żyjemy w medialnym szumie, które zabija w nas ciszę i czyni nas głuchymi na słowo, które daje życie wieczne. Ryszard Kapuściński pisał: dzisiaj słowa staniały, rozmnożyły się, ale straciły na wartości. Są wszędzie, kłębią się, mrowią, dręczą jak chmara natarczywy much, ogłuszają. Tęsknimy więc za ciszą, za milczeniem. Może dlatego otaczamy się chmarą słów, dźwięków, ponieważ przestajemy słuchać Boga jak Maryja. Przestaliśmy w milczeniu Go poszukiwać. Zgubiliśmy trop w gąszczu swoich pomysłów, projektów i wynalazków. W księdze Syracha możemy przeczytać: uderzenie rózgi wywołuje siniec, uderzenie języka łamie kości. Słowa, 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 które często ranią, kłamią, manipulują, zawodzą. Może dla nas okazją do wejścia w głęboką ciszę, kontemplację, milczenie i zasłuchanie się w Słowo Boże będzie udział w peregrynacji. Maryja przyjdzie do nas jako Matka Słowa. Eucharystia, modlitwa, apel stworzą nam przestrzeń jak w komorze bezechowej, w której będziemy mogli zanurzyć się w milczeniu Bożej miłości, by dać się przemienić. Józef Ratzinger napisał, przeczytam, to są niezwykłe słowa.
Tego, kto z wiarą i modlitwą uczestniczy w Eucharystii, musi głęboko poruszyć ów moment, kiedy Pan zstępuje i przemienia chleb i wino, które staje się Jego ciałem i krwią. Przeistoczenie jest momentem Boga działającego dla nas w świecie. Sprawia, że wznosimy oczy i serca. Świat pogrąża się na chwilę w milczeniu. Milczy wszystko. I w tej ciszy dokonuje się spotkanie z Przedwiecznym. Na moment jednego uderzenia serca wychodzimy z czasu i łączymy się z obecnym tu Bogiem. Słuchanie Słowa Bożego w obecności Matki zdyscyplinuje nas duchowo. Nauczy nas milczenia. Wprowadzi w ciszę, w której zaczniemy szukać Boga, nawiązywać z Nim relacje miłości. A w konsekwencji odzyskamy pokój serca, tego, czego tak naprawdę pragniemy. Cisza jest bezwzględnie konieczna dla ludzkiego ducha. Jeśli naprawdę ma on rozkwitnąć jak Maryja, a nie tylko egzystować, musimy nauczyć się ciszy, słuchania ciszy. Za ciszą kryje się Bóg. Cisza stwarza przestrzeń, w której możemy swobodnie oddychać, być. W ciszy nie trzeba się oceniać, usprawiedliwiać i imponować czymkolwiek drugiemu. Wystarczy proste być, w którym największym darem i cudem jest całkowita wolność. Wówczas już nie grasz żadnej roli, nie próbujesz spełniać niczyich oczekiwań. W ciszy, na modlitwie możesz i powinieneś stanąć przed Bogiem takim, jakim jesteś. Podczas peregrynacji Maryja nie będzie do nas mówić wielu słów. Milczenie Maryi nie jest zwykłą ciszą, pustym, bezradnym milczeniem, które nic nie wnosi i niczego nie zmienia. Subtelne milczenie Maryi wyraża gotowość i pełną dyspozycyjność słuchania tego, co Pan Bóg ma jej do powiedzenia. I tej postawy będzie nas uczyć Jedno jej słowo, fiat, i to jedno zdanie: uczyńcie wszystko, cokolwiek mój syn wam powie, wypowiedziane do nas, będzie miało moc przemiany naszych serc. Wykorzystajmy ten czas oczekiwania na peregrynację. Zostało nam jeszcze chwila, by ten czas dobrze przeżyć, dobrze się przygotować. Módlmy się zatem w ciszy na różańcu. Otwórzmy Słowo Boże, zacznijmy je czytać w naszych domach. Szczególnie te fragmenty, które ukazują nam Maryję. Celebrujmy ciszę. Poszukujmy jej. Celebrujmy Słowo. Niech ono przygotuje nasze serca na spotkanie z Matką Boga. Amen.